Cześć, witajcie serdecznie, z tej strony Paulina. Przychodzę dzisiaj do Was z moim pomysłem na kalendarz adwentowy i równocześnie też włączam się w nagranie, Boże, co ja mówię, włączam się w zabawę Asi Szulik, która zrobiła vlogmasa i jeden odcinek jest o pracy. Asia tam robi taki śliczny domek z kalendarzem, który odlicza dni do Bożego Narodzenia, no ale można było zrobić ozdobę, więc to jest mój pomysł na ozdobę, ale równocześnie jest to kalendarz adwentowy, więc rzecz praktyczna, coś tam jest w środku, a będzie to prezent dla małego Maksymiliana. Dzisiaj jest 30 listopada, więc dzisiaj jeszcze ten kalendarz znajdzie się u chłopca. I teraz tak, nie pokażę Wam tego w całości, ponieważ mój kalendarz jest bardzo prosty w formie. Są to po prostu pudełeczka, 24 pudełeczka, w których w każdym pudełeczku znajduje się coś. Pudełeczka ozdobiłam, znaczy każde jest z innego papieru, ozdobione oczywiście cyferką, numerkiem, który odpowiada danemu dniu grudnia. No, coś tu mają na górze, coś mają w środku, pewnie ważne to, co w środku. One są połączone sznureczkiem. O, mam sznureczek, mogę pokazać. No i będą po prostu zawieszone na ścianie, czy w przedpokoju, czy w pokoju. I będą sobie były, no, będą zdobiły, a równocześnie będzie tam można sprawdzać, co każdego dnia się pojawia. Ja chyba jeszcze coś dogram, może z jakąś ozdobą, no bo ciężko mi pokazać ten kalendarz w całości. Widzicie? Pudełeczka, może tak, zrobiłam przy użyciu wykrojnika, który mam już od dawna, dawna, dawna. On był w zestawie z Big Shotem, który mam. Taki wycinający właśnie pudełeczka. O, widzicie? A cyferki, o, tu mam na przykład niebieskie, do góry nogami Wam pokazuję, też pięknie, no ale domyślicie się, że tu jest na przykład 5 dzień grudnia, 20.
Sklejone są, żeby się nie otworzyły. A, oj, przepraszam. A te cyferki są z Craft O'Clocka. Tak, z Craft O'Clock. A papiery są przeróżne. Też takie papiery, które kupiłam już jakiś czas temu, nawet rzekłabym, że kilka lat temu. W Aldim były bardzo ładne papiery. Część z Biedronki, część jeszcze jakieś miałam inne. One mi się obracają, bo... Aha, bo tego nie widzicie. Ja tu walczę, a wy nie widzicie. No więc tak wygląda ten projekt. Odwołuję się do waszej wyobraźni. Widzicie, to jest przewleczony sznureczek i po prostu rozwieszony. Bardzo prosta forma. No i tak. Także to tyle z mojej strony. Ja się tu jeszcze dodam, że wzniosłam na wyżyny <laughs> mojej pomysłowości, co umieścić w takim małym pudełeczku. No i że nie są to jakieś przydasie skrapowe, nie? Gdzie bym tu mogła, nie wiem, koroneczki, jakieś pitulety malutkie powkładać, ale coś, co się kilkuletniemu chłopcu spodoba. O, no więc robiłam, co mogłam. Projekt jedzie do właściciela. No i tak, no i tyle. <laughs> Ja Wam dziękuję za uwagę. Wiem, że są różne piękne, znowu nie mogę skończyć, kalendarze adwentowe, bo widzę, jakie robicie przecudne. Mój jest prosty w formie, prosty w zdobieniu, ale też jest to pomysł na ozdobę do mieszkania, do domu. Dobra, dzięki za uwagę, pozdrawiam serdecznie. Pa, pa!